Stefan Żeromski, Przedwiośnie. Fragment. Cezary wstąpił do wojska jak wszyscy jego koledzy z fakultetu. Nie pałał ci on entuzjazmem do wojaczki, ani myślowo i przekonaniowo pragnął wojować z Sowietami, ale musiał iść w obawie niesławy. Ów snobizm wojenny silniejszy był niż przekonania i sympatia dla tamtej strony. Pan Gajowiec, jedyny teraz quasi-opiekun i duchowy ojciec, nie powstrzymywał ani odmawiał. Choć pozbycie się młodego przyjaciela było dla niego klęską nad klęskami. W ciągu jednej sekundy zdecydowali tę sprawę. Cezary wyruszył w pole. Pole było niedaleko, tuż pod Warszawą. Widać je było niemal, gdyż dymy z płonącego Radzymina ukazywały się oczom z wysokiego pobrzeża, na którym wznosi się Warszawa. Słychać było huk armatni, dobrze Cezaremu znajomy. Oto teraz znowu rozlegał się ten głos przeklęty nad jego samotnością i pracą nowo rozpoczętą. Znowu zaczynało się to samo, co było w Baku. Tu jednak przyłączyły się elementy inne, nowe, decydujące. Pewnego razu, gdy wojska bolszewickie minęły już spalone miasteczka i docierały niemal do przedmieść Warszawy, a całe to miasto było w ruchu, w biegu, w skoku, w jakimś locie wszystkich na wszystkie strony. Gdy dudniało jak bęben od automobilów ciężarowych, od przeciągającej artylerii, dźwięczało od kroku wojsk maszerujących w rozmaite strony. Cezary po mustrze wszedł do kawiarni mieszczącej się w ogrodzie, ażeby napić się szklankę wody sodowej. Stoliki były pozajmowane. Obsiedli je panowie i obsiadły panie, przeważnie semickiego pochodzenia. Była to plutokracja miasta Warszawy, która nie poszła śladem najgrubszych w tym zawodzie. Nie dała jak tamci drapaka, gdzie pieprz rośnie, lecz pozostała na miejscu. Panowie ci nie rozmawiali już po cichu o tym, co się dzieje. Mówili głośno, może nawet odrobineczkę za głośno, po prostu z krzykiem. Spierali się, już tylko pomiędzy sobą, o to, jak też zachowywać się będą po wkroczeniu do Warszawy owi nieznani tu jeszcze bolszewicy. Jedni z tych panów przewidywali, iż wszystko będzie dobrze, ułoży się, da się zrobić. Nie takie rzeczy dawały się zrobić, da się zrobić i ta afera. Dlaczego nie ma się dać zrobić? Przypominali ową doskonałą formułę jakiegoś spryciarza, iż osioł obładowany złotem wejdzie do najbardziej niedostępnej fortecy.
Inni wyrażali obawę, iż mogą być nieprzyjemności, grube kawały. To są barbarzyńcy, ciskał się pewien pan Grubas w drogich kortach, bawiący się brelokami swej dywizki leżącymi na jego brzuchu. To są łobuzy, dodawał, rozglądając się dookoła. Nie bez pragnienia, ażeby sarmaci rdzenni, lecz robaczywi i ułomni, tu i tam tulący się pod cieniem suchotniczych kasztanków, widzieli, jak on się w takiej chwili, w takiej chwili ciska. Antagonista oponował. Łagodnie, z flegmą. Nazywał swego interlokutora po prostu sceptykiem. Twierdził, że to są przesądy, plotki, a nawet kalumnie. Spór teoretyczny w swej istocie zaostrzał się. Panowie dysputowali głośno, jak u siebie w domu. Zdawało się nawet, że sobie nawymyślają albo się nawet pobiją. Tymczasem wszystko się pogodnie skończyło. Zgodzili się na jedno. Zobaczymy. Zobaczymy. Dziś, jutro zobaczymy. Nie życzę panu, żebyś pan na własnej skórze doświadczył, jacy to dobrodzieje. Dziękuję za życzenie, spełni się na pewno. Wszystko będzie dobrze. Jesteś pan niepoprawnym optymistą. Jestem człowiekiem, który patrzy i rozumie, co się dookoła niego dzieje. Żebyś pan sobie tylko nie potrzebował zakrywać oczu. Powiedzieliśmy przecie obadwaj, zobaczymy. Dobrze, zobaczymy. Cezary nie dopił swojej szklanki. Wojna między Polską a Rosją sowiecką, zmierzając do pomniejszenia tych obszarów, na których istniała już władza chłopów i robotników, nie była dla niego upragniona. Miał przecie działać w tym kierunku, żeby zmniejszyć, a nawet zniweczyć już uzyskane zwycięstwo robotników. Wahał się w sobie, iż zdradza sprawę robotniczą. Lecz to, co słyszał w kawiarni, targnęło nim jak żywa zniewaga. Nie chciał być widzem podobnym do tych panów. W chwili tej właśnie powiedział sobie, iż nie będzie oczekiwał na wypadki. Nie, nie dopuści, żeby ci dwaj zobaczyli, iż wszystko pójdzie po ich myśli. Drugim motorem, który go popchnął, był powszechny entuzjazm. Szli wszyscy, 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 jak na bal, jak na zamiejską wycieczkę. Jeszcze nie widział w swem życiu takiego zjawiska, jak ten entuzjazm Polaków.
Pewnego dnia słyszał na zburzonym moście żelaznym nad Wisłą mowy robotników i przywódców robotniczych, wzywające do walki na śmierć i życie. Nie z burżuazją, jak zawsze w mowach robotniczych, lecz z tym najeźdźcą, który kraj nadchodzi, łupi i zamienia w ruinę, niosąc czerwone sztandary. Patrzał, jak chłopcy niedorośli wylatywali spod ręki matek i czytał w dziennikach opisy, jak po bohatersku ginęli. Chciał zobaczyć własnymi oczyma tę sprawę, za którą szli w pole nadstawiać piersi mężczyźni i wszystka młodzież. Szli spokojnie, wesoło, przy huku bębna. Chciał dowiedzieć się, co naprawdę kryje się w samym rdzeniu tego ich entuzjazmu. Jaka idea zasadnicza, jaka siła, jaka wewnątrz skręcona sprężyna rozpręża się i popycha ich do dzieła. No i co ta siła jest warta? Gdy pierwszy raz po przeszkoleniu na placu Mustry, które trwało dosyć długo, wyruszył wreszcie, przebył most na Wiśle, minął Pragę i znalazł się ze swą kompanią na końcu przedmieścia. Oficer prowadzący ten oddziałek, młody marsowy satrapa, jakby połknął stu generałów, kazał stanąć. Na szosie radzymińskiej, która już wybiegała w szczere pole, kłębił się olbrzymi tuman kurzu, żółta zawierucha, sięgająca wysoko pod niebo. Nie wiadomo było, co to się tam kryje w środku tej niezmiernej kurzawy. Młodzi żołnierze stali z bronią u nogi. Za nimi grupa jakichś połamanych cywilów, ciężarowe automobile, chłopskie wozy. Wszystko wstrzymane w swym ruchu i biegu, zbite w jedną masę. Nareszcie dostrzeżono, że w wielkim pyle jest jakiś ośrodek, ciemny rdzeń. Niewiele minęło czasu, a liści ukazał się ów rdzeń tajemniczy. Była to olbrzymia, wprost niezmierna bolszewicka kolumna, lecz już jeńców. W długich do samej ziemi szynelach, ciężkich i grubych, w papachach na spoconych głowach, boso przeważnie, lub w buciorach najrozmaitszego pochodzenia brnęli ci młodzi zdobywcy świata pod strażą małych i niedorosłych żołnierzy polskich, którzy tu i tam idąc z karabinami na ramieniu, srogo pokrzykiwali na tę nieskończoną watachę, szóstkami idącą w jarzmo po radzymińskiej szosie.
Zdumienie było tak wielkie i powszechne, iż wszyscy widzowie zamilkli i długo wpatrywali się w ten obraz niesłychany. Szli i szli zdrożeni jeńcy, mijając mały oddziałek, w którym się mieścił Cezary Baryka. A liści z ostatniego przydrożnego domku, z niskiej przedmiejskiej sadyby, wściekle odmalowanej na kolor niebieski, gdzie mieścił się szynczek, ostatni pocieszyciel dla opuszczających miasto i pierwszy wielkiej stolicy na tej szosie zwiastun, wytoczyła się jejmość niska, a pękata, gruba jak komoda. Długo przypatrywała się mijającym szóstkom bolszewickich żołnierzy, aż nie mogła wytrzymać. Podparła się w boczki, wyskoczyła przed front jeńców i jęła wygrażać im pięściami, jak opętana od diabła, miotając się tu i tam, krzyczała. Przyszedłeś Warszawę zdobywać, śmierdziuchu moskiewski jeden z drugim? Dawno cię tu nie widzieli, mordo sobacza. Jużeś naszych zwyciężył? Idziesz zasiadać w kucki na złotej sali w królewskim zamku? Jeńcy spoglądali na tę przykrótką wiedźmę z powagą, a nie bez obawy w oczach. Nie wiedzieli przecież, do czego taka poczwara może zachęcać żołnierzy z karabinami u nogi. A nóż do rzezi? Babsko miotało się przed szeregiem, coraz głośniej wywrzaskując. Co to za mordy astrachańskie, moje państwo kochane? Jakie to mają cylinderki morowe, ciepłe na tę porę. Eee, franty, a dopiero buty na nich? Klasa! Jakiemi to ślepkami na nas kłapią. A buzie jakie to poczciwe, każdy jakby z dzbanuszka wylizał, a wszystko moje państwo kochane z głodu. Przedefilowała przed kolumną jak generał idąc w stronę Radzymina. Zlustrowała szeregi i znowu zawrzeszczała. Żarłbyś jeden z drugim własne guziki od portek, żebyś je tak miał, jak nie masz, kałmuku z krzywymi ślepiami. Boś nawet jeszcze do noszenia portek nie doszedł. Kiszki ci się skręcają, boś cztery dni w gębie nic nie miał. Dobrze ci tak, świnio nieoskrobana? Nie chodź w cudzy groch, bo to nie twój świński ryju, tylko cudzy. Rozumiesz mnie jeden z drugim?
Ostatnie zapytanie wykrzyknęła najgłośniej, jakby w oczekiwaniu odpowiedzi. Gdy zaś nikt nie odpowiedział, a szeregi szły dalej za szeregami, wyjaśniła tajemnicę groźnego pytania. Żebym tak miała z parę korczyków ziemniaków, jak nie mam, to bym nagotowała w łupinach i dała wam w korycie żreć, świnie wygłodniałe. Nie mogę, moje państwo kochane, patrzeć na te głodne ryje, no nie mogę. W istocie jejmość, przedpraska, cofnęła się nieco w tył, bo też i kurzawa bijąca spod nóg jeńców zapaliła wszystko. Czoło kolumny było już pewnie na moście wiślanym, a koniec jej jeszcze nie wkroczył na przedmieścia praskie. Nareszcie się przewalili, pył opadł. Oddziałek, w którym tkwił Cezary Baryka, wyruszył w drogę. Miało się pod wieczór. Ciemna i chmurna noc schodziła na szosę, gdy wymijano ostatnie umocnienia z drutu i szeregi rowów na pobrzeżu lasów. Szerokie, błotne rozlewiska ciągnęły się tutaj po obydwu stronach szosy, zagradzając nieprzyjacielowi drogę do stolicy. Lecz nigdzie tu już nieprzyjaciela nie było. Tylko po obydwu stronach bitej drogi widniały ciemne doły, każdy z osłoną skierowaną w stronę Warszawy. Były to najdalej ku niej wysunięte forpoczty Moskwy, równolegle i symetrycznie wybrane w mazowieckiej ziemi. Oddziałek maszerujący wymijał raz w raz konnicę i piechotę, ciężkie automobile ze sprzętem wojennym, nieskończone wozy trenu i fury, powracające do miasta z rannymi. Noc już była, gdy oddziałek dosięgnął Radzymina, małego miasta ze zgliszczami, które się jeszcze żarzyły i dymiły, z domami poprzewiercanymi na wylot od pocisków. Pustka i milczenie leżały nad zaułkami i uliczkami, jakby skreślonymi do znaku. Zatrzymano tutaj oddział na chwilę przed pewnym ocalałym piętrowym budynkiem. Cezary rozejrzał się po tem miejscu wojennym. Nuda zniszczenia wiała tu wśród dymu i iskier. Noc posępna roztoczyła się nad tem obmierzłym zjawiskiem. Z bramy domu piętrowego wyszedł oficer francuski, człowiek starszy, z siwiejącą kozią bródką i obwisłymi wąsami. Twarz jego była surowa, zmartwiona i wyrażająca nieopisane zmęczenie. Oficer ten wgramolił się do kosza motocyklu na dwie osoby i władczym gestem dał znak żołnierzowi polskiemu, który spełniał w tym wehikule obowiązki szofera. Motocykl począł wydawać ze siebie wrzaskliwe strzały.
Zakręcił się na miejscu i pomknął w drogę na północ ku Wyszkowu. Patrzcie no, koledzy, mruknął ktoś z oddziału. Ten chorowity Francuzina sam tak oto ze swym szoferem rżnie na całą bolszewicką armię. Wie on dobrze, że już ich nie dopędzi. Takiego dają dęba. Milczeć tam w szeregu! Straszliwym basem zagrzmiał komendant oddziału, dwudziestodwuletni podporucznik. Za chwilę mała kolumienka ruszyła wielkim krokiem pośród zupełnej ciemności, słabo rozwidnianej przez zarzewie Radzymina. Szła pod nieprzyjaciela, o którym nie było jeszcze wiadomo, czy w istocie będzie już dawał dęba, czy powtórnie na Warszawę uderzy.